Siemaneczko wszystkim, z tej strony Lukas Mister. Dawno nie było odcinków, wiem o tym, no ale no, nie chciało mi się nagrywać żadnych takich minigamesów, więc nie wiedziałem, co nagrać, ale spytałem Ramba, co mam nagrać. No i zaproponował mi tam survival na modach, coś tam jeszcze. No i powiem wam tyle, że przez pierwsze dni od ostatniego odcinka no za bardzo mi się nie chciało nagrywać i nie wiedziałem, co nagrywać, ale wczoraj, przedwczoraj i chyba jeszcze przedprzedwczoraj nie miałem dźwięku w komputerze, tak więc nie mogłem jak nagrywać. Ale dzisiaj już zaczynamy i to jest nowa seria na moim kanale Minecraft z modami. Tak, w tej serii będziemy grać na modach, jak już sama nazwa wskazuje. Tutaj sobie skrzynkę już bonusową skrzynkę dałem, nie wiem po co, ale no tak dla ułatwienia. Co my tu... O! A myślałem, że będzie drewniane. No, trochę za łatwo, ale dobra. Myślałem, że będzie trochę trudniej. No spoko. I jak widzicie, mam mod Battle Towers. Czekajcie, jakie mam mody jeszcze? A, mam no Battle Towers, mam Dead Chest, co jeszcze mam? Jakiś mod na bronię, te no. Jakie to ja miałem bronie? Miecze albo... What? No, wioskę. Aha! Jeszcze milenary, czy jakoś tak. Ale jakiś mod broni, tylko nie pamiętam już jaki. No nie pamiętam jaki. A i w następnym odcinku już wgram sobie, może wgram sobie Treecapitator albo Timber, nie wiem. Żeby tak nie ścinać, bo to długo by trwało. Czekajcie. O, dobra.